Szpilka Chisora.
Trudna walka dla Szpilki, ale do wygrania. No, bardzo dużo tutaj zależy od tego, jakiego Chisorę zobaczymy w ringu, bo on ma różne oblicza i mam wrażenie, że z natury jest leniem, ale czasem wychodzi zmotywowany i potrafi zaskoczyć. Na pewno Artur, żeby wygrał tą walkę, musi mieć przygotowaną taktykę i bardzo konsekwentnie się jej trzymać.
No ale tutaj jakby wiemy o słabościach Artura, na pewno Chisora też to widział, wie, że po trafieniu Szpilka się gubi, Chisora potrafi przyłożyć, dodatkowo są zmiany trenerskie w narożniku Szpilki. No i powiem szczerze, nie wygląda to ciekawie.
No trzeba wierzyć, <laughs> trzeba wierzyć, choć zupełnie szczerze, jeśli miałbym obstawiać, wykładać pieniądze, no to wykładałbym na Chisory przed czasem.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.